Pewnie widziałeś ten materiał na polsat sport kropka p l, kiedy kamera uchwyciła was, ciebie, Artura Szpilkę, Alberta Sosnowskiego, jak oglądaliście walkę Władimira Kliczki z Kubratem Pulewem. I tam, no nie wiem, jak określić tą twoją mini-, mimikę, ale była taka specyficzna. Tak odczuwałeś ciosy razem z Pulewem? Jak to wyglądało?
Na pewno tak, ja prze, czy przeżywam, no ja jak walczy jakiś mój znajomy, e, to, to, to troszkę bardziej przeżywam gdzieś w domu, to, to każdy się martwi o mnie, żeby, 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 żeby mnie, e, nic mi się nie stało podczas oglądania takich pojedynków, jak walczą z e, moi, moi znajomi, czy nawet polscy zawodnicy. A tutaj również, no, gdzieś tam, gdzieś tam wracałem do, do tego pojedynku i wiem, ile te ciosy ważą, wiem, co on, co on musiał przeżywać w tych, tych, w tych pierwszych rundach, w tej pierwszej rundzie, jak dwa, dwa razy leżał na deskach, przyjął bardzo mocno, mocnych ciosów, już widziałem jego, jego taką jakby niechęć do dalszego pojedynku i, i pewnie dlatego takie, taka, takie była moja, moja reakcja.
Po tej walce wierzysz w to, że Władimira ktokolwiek z dzisiaj z wagi ciężkiej jest w stanie pokonać?
Nie, już to mówiłem chwilę temu, nie wiem, pół roku, rok temu, że na dzień dzisiejszy nie ma, nie ma zawodnika, e, który, który by mógł mu, e, mógłby odebrać ten tytuł. Wiadomo, e, to wszystko zależy od, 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 od danego dnia, od e, dyspozycji Kliczki, ale, ale on do każdego pojedynku podchodzi profesjonalnie, przygotowuje się na sto procent i, i daje w, w ringu sto procent, żeby, żeby wygrać każdy pojedynek.